Dzień dobry, Gogolin. Zapraszam na lokalne wiadomości podsumowujące miesiąc listopad. Zobaczcie, o czym będziemy mówić tym razem. Mieszkańcy nagrodzeni i wyróżnieni. Mistrzostwa Polski w zapasach. Gminne obchody Święta Niepodległości. Jest dotacja na Park Miejski w Gogolinie. Zaprosimy do strefy ciepłych serc. Za nami uroczysta gala, podczas której wręczono honorowe odznaki Świętego Urbana. Zasłużeni dla miasta Gogolina. Pierwsze takie medale wręczono równo 30 lat temu. To swoisty jubileusz. Samorząd docenił także osoby szczególnie zaangażowane w życie gminy nagrodami burmistrza Zwykli Niezwykli. Na miejscu z kamerą byli nasi reporterzy. Joachim Wojtala i ksiądz Zygfryd Glejser to osoby odznaczone honorowo medalem Świętego Urbana jako zasłużeni dla miasta Gogolina. Nagrody przyznano podczas uroczystej gali w Sanktuarium Świętego Jacka w Kamieniu Śląskim.
My jako mieszkańcy tworzymy naszą małą ojczyznę i kierujemy ją w różnych aspektach i dziedzinach.
Podwójny jubileusz. Pierwszym jubileuszem oczywiście są medale dla osób, które szczególnie zaznaczyły się w historii ziemi gogolińskiej. To pan Joachim Wojtala i ksiądz Zygfryd Glejser, ale jeszcze jest kolejny taki duży jubileusz dla nas, to 30 lat sanktuarium.
To nie są osoby przypadkowe, to są osoby, które naprawdę zasłużyły sobie na to, żeby otrzymać taki medal.
Joachim Wojtala przez 22 lata pełnił funkcję burmistrza Gogolina. Był animatorem życia społecznego, inicjatorem wielu imprez, ale także strategicznych dla gminy inwestycji.
W życiu jest tak, że możesz mieć przeogromną władzę, możesz mieć nie wiadomo ile pieniędzy. Jeżeli nie masz wokół siebie ludzi, którzy w sercu noszą dobro i sam się tym dobrem nie dzielisz, to wiele nie osiągniesz.
Ksiądz profesor Zygfryd Glejser jest pracownikiem Naukowego Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Opolskiego. Aktywnie działa w Radzie Naukowej Instytutu Naukowo-Badawczego Sebastianum Silesiacum w Kamieniu Śląskim.
Ja jestem człowiekiem z tej ziemi i na tej ziemi się urodziłem, tu się wykształciłem, tu się wychowałem. Tu dla tej ziemi też jestem i na tyle, na ile mogę, jej służę. Dlatego przyznam, że bardzo się cieszę z tego wyróżnienia.
Podczas oficjalnej gali doceniono także osoby zaangażowane w życie społeczne gminy Gogolin. To nagrody Zwykli Niezwykli.
Cieszę się z tego, że zostałam doceniona i wreszcie zauważona w naszej gminie.
Studiuję na Uniwersytecie Opolskim design i komunikację społeczną, no ale moją taką główną pasją, takim hobby, celem życiowym jest właśnie śpiew.
Jestem trenerem biegania.
Prowadzę zajęcia dla ludzi chętnych, którzy chcą się rozwijać w bieganiu.
To jest taka inicjatywa burmistrza Gogolina dla osób, które w ukryciu pomagają innym i też chciałem ich wyróżnić, żeby już nie byli takimi anonimowymi osobami w przestrzeni, ale żeby też pokazać, że dzięki tej anonimowości bardzo dużo dobrego dzieje się na terenie gminy Gogolin.
Tegoroczne uroczystości zbiegły się z 30-leciem Sanktuarium Świętego Jacka w Kamieniu Śląskim. Wszystkim wyróżnionym podczas gali serdecznie gratulujemy. Zmieniamy temat. W Gogolinie zorganizowano zapaśnicze Mistrzostwa Polski Młodzików w stylu wolnym. Na matach pojawili się uczestnicy z całej Polski. Stoczono 339 walk, z których prawie połowa zakończyła się wygraną przez położenie rywala na łopatki. Sportowych emocji nie brakowało. Zacięta rywalizacja, siła i odpowiednia taktyka. W Gogolinie po raz 14 odbyły się Mistrzostwa Polski U14 w zapasach w stylu wolnym.
Uhonorowanie 10 lat, bo dzisiaj też świętujemy 10-lecie klubu zapaśniczego w Gogolinie i to, że zarząd krajowy zdecydował się i powierzył nam organizację Mistrzostw Polski, to naprawdę duże wyróżnienie, ale też pokazuje potencjał młodzieży, który jest i który ćwiczy w Gogolinie. Dzisiaj też odznaczyłem 4 osoby, które mają już osiągnięcia krajowe i europejskie, bo są tutaj mistrzynie Polski i mistrzowie Polski, więc to też pokazuje, że to, co zrealizowaliśmy 10 lat temu, w tej chwili przynosi profity.
Na matach pojawiło się 249 młodych zawodników z różnych zakątków Polski, którzy rywalizowali o mistrzowski tytuł.
Fajnym hobby, no bo cały czas się ruszam, poznaję dużo nowych ludzi, dużo miejsc zwiedzam. Taki dobry sport.
Jest trochę stresu, ale musi być też motywacja.
Mój tata trenował zapasy, kiedy był mały i po prostu zaproponował mi, żebym trenował.
Bo potrenuję, że mogę też odpocząć od szkoły, a nie tylko się uczyć.
Trenowanie zapasów przynosi wiele korzyści. Pomaga w budowaniu siły, wytrzymałości, zwinności i koordynacji ruchowej.
Zapaśnik musi być wszechstronny. Musi być przede wszystkim spryt, technika, inteligencja, no i przewidywanie, co w danym momencie może zrobić jego rywal. Uczymy się być odporni na stres, bo to jest sport indywidualny. Wychodzi zawodnik kontra drugi zawodnik, nie znając się, nie znając jego umiejętności.
Jak w każdym sporcie, również w zapasach są zasady. Celem walk jest położenie przeciwnika na łopatki lub uzyskanie przewagi punktowej za akcje techniczne.
Praca arbitra, tego, który pracuje na środku maty, no jest to rzecz taka, gdzie musi ocenić bardzo dynamiczne akcje w ciągu ułamka sekundy.
Jako wsparciem jest kierownik maty. W momencie, kiedy się trenerzy nie zgadzają z werdyktem, z oceną danej akcji, wtedy mają prawo challenge'u, czyli protestu, oprotestowania tego wyniku, tej oceny i wtedy ja jako sędzia główny rozpatruję to.
To była prawdziwa gratka dla miłośników zapasów. Gogolin stanie się mistrzowską areną Polski już w przyszłym roku. 11 listopada to oczywiście dzień, w którym świętujemy wolność naszego kraju. Święto Niepodległości w Gogolinie miało wymiar symboliczny i uroczysty. Gminne obchody Święta Niepodległości rozpoczęły się już 8 listopada uroczystą akademią w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej w Malni, które odbyło się w Gminnym Ośrodku Kultury. Do udziału w głównych obchodach zapraszał przepasany biało-czerwoną wstęgą pomnik Karolinki i Karlika. W poniedziałek 11 listopada przedstawiciele samorządu oraz poczty sztandarowe, harcerze i mieszkańcy wzięli udział we mszy świętej, po której w samo południe nastąpiło złożenie kwiatów pod pomnikiem ofiar wojen i przemocy. Odśpiewano także Mazurka Dąbrowskiego. Przy ulicy Dębowej w Gogolinie powstanie park miejski. Plan jest ciekawy i ambitny. O szczegółach już teraz. Gmina Gogolin stawia na rozwój miejskich terenów zielonych. Na powierzchni prawie 1 hektara chce utworzyć park przy ulicy Dębowej. Na ten cel samorząd otrzymał dotację w wysokości 2 milionów złotych. Na terenie ma zostać nasadzone 13 tysięcy rodzimych gatunków roślin oraz 100 drzew. Nie zabraknie także obiektów małej architektury, placu zabaw z tyrolką, ścianki wspinaczkowej, tunelu pod skarpą, a także pergoli z ławkami. Całość zadania warta jest niemal 3 miliony złotych. W Dzień Dobry Gogolin zapraszamy także do udziału w bardzo ciekawym wydarzeniu. A że robi się coraz chłodniej, przed nami strefa ciepłych serc. 13 grudnia od godziny 15:30 zapraszamy na Plac Benedyktyński w Gogolinie. Tam przygotowanych będzie sporo atrakcji. Nie zabraknie muzyki granej na żywo, darmowego poczęstunku, mikołajkowego show dla dzieci, pracowni Świętego Mikołaja czy bezpłatnych karuzel dla najmłodszych. Tym zaproszeniem kończymy serwis Dzień Dobry Gogolin. Zapraszam na kolejny odcinek za miesiąc. Do zobaczenia.